Siemano, siemano, witam was na stronie Case Hack. A dzisiaj pootwieramy sobie skrzyneczki. A więc tak, mm, na początek myślę skrzyneczka Guard za osiem pięćdziesiąt dolarka. Mm, średnio, jeszcze raz, znów średnio, jeszcze raz. I teraz ładnie oddało nam fajną emeczkę, sprzedajmy ją sobie. By the way, co jest fajne na tej stronce, możecie odbierać nagrody za poziom. Y, Za otwieranie skrzyneczek dostajecie expa, gdzie później, tak jak widzicie, ja tutaj już mam pięćdziesiąty czwarty level akurat. No i odbieram sobie nagrody, no nie? No. A jeszcze poza tym macie zakładkę Free Cases, gdzie codziennie możecie odbierać za level tutaj mm, nagrody i co najlepsze, co dwadzieścia cztery godziny możecie odbierać skrzyneczki, nie? No i jak tutaj macie y, dziesięć, trzynaście, no to trzynaście dziennie możecie odbierać. Tu jest fajna skrzyneczka, by the way, za sto dwudziesty level. Możecie codziennie odbierać po takiej nawai, więc myślę, że w sumie spoko opcja, no nie? No, no to spróbujmy sobie my tym razem otworzyć Platinum. No i siada nam taki fajny skinek. Całkiem mi się wydaje, że spoczko opcja. Okej, no to może polećmy teraz w klasyczek. Skrzyneczka GameOn cztery pięćdziesiąt. Siada nam fajny akacz dosyć. Mm, co nam kiedyś wypadło na tej stronce, co mogę polecić? A W P Dragon Lore z trzystu dolarów, co jest w poprzednim odcinku, za jedenaście tysięcy. Więc akurat sprzedam ją sobie teraz, no i będziemy coś tutaj działać i otwierać. Okej, no to może... Hmm. Co by tu otworzyć na początek? Wydaje mi się, że może bym tutaj skrzyneczka Kingdom Nightmare za pięćdziesiąt siedem dolarów, taka leciutka bitwa na początek. Why not? Czemu by nie? Mhm, okej. Dodajmy, bot i samu akurat dołącza, więc w sumie spoko. No, tutaj dla niego drop lepszy będzie. No i tutaj chyba G G będzie z tej battle. No, tutaj ładne koski za dwieście osiemdziesiąt jeden dolarów. No dokładnie, G G. No i tak się tutaj wygrywa. Czasem się też oczywiście przegrywa, ale nie poddajemy się. Yy, myślę, że możemy otworzyć... Hmm... Co by tutaj otworzyć? Titan razy cztery. Let's go. Na dwóch. E, może ktoś wbije, może nie, zobaczymy. Aczkolwiek Dobra, to dodajmy bot Jorgo tym razem dołącza do nas. No i z pierwszej na równo. Z pierwszej tutaj nic się nie dzieje nadzwyczajnego. Z drugiej kolega chyba lepiej. Dokładnie tutaj wychodzi na prowadzenie, ale jest to jeszcze do nadrobienia. No i teraz... No jeszcze, jeszcze tutaj by musiało coś siąść, ale jemu siada fajny Desert Eagle. No i przegrywamy kolejną batelkę, niestety. Okej, no to skrzyneczka taka. Glowing Stone. E, może akurat tutaj ona coś nam da. Zobaczymy. Bot Nerd tym razem. Bot Nerd i wygrywa to również, ale to się nawet nie zwraca ta batelka. Więc średniawo nam to jak na razie daje, no mega średnio. No tutaj cztery takie otwórzmy, no spróbujmy, no może, może tym razem coś tutaj bot nie i samu, może tym razem bot nope tutaj z nami zagra sobie. No i z pierwszej tutaj, no i źle się zaczyna dla nas tutaj, trafia sobie kosę. Z drugiej, no tutaj ciężko będzie już go nadrobić, bo robi sobie tutaj kolega przewagę nad nami. Aczkolwiek siada nam teraz ta A W P, która nam dużo nic nie da. No i chyba G G, kolejna batelka poszła. No dokładnie. G G, dziś nam robią coś boty, nie podoba mi się to za bardzo. Aczkolwiek, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. No to co? Wiemy, jaką skrzyneczkę otwieramy. My już wszystko wiemy. Z botem Nitro tutaj walczymy. No i z pierwszej nikomu nic nie siada. Z drugiej siada nam lepszy drop i zobaczmy, co nam tutaj wypadnie. Co nam wypada? Wypada nam piękny skinek. dwa tysiące zgarniamy. No i tak to się robi. Battle Skeredzie, ale zawsze coś. I nadrabiamy tutaj bardzo fajny skinek. Sprzedajmy go sobie. I już jesteśmy na plusik, jakby to powiedzieć. O, odbierzmy sobie tutaj. O, fajny skinek, trzynaście dolarów. Jak najbardziej spoko opcja, ok. Eee, tak, sprzedajmy sobie cały ekwipunek, bo to jakieś syfy tu mamy. No i pięknie. No i to, o to chodziło, żeby tak nadrobić tutaj. To spróbujmy sobie trzydzieści osiem dolarków, a tym razem na trzech spróbujmy tak inaczej być może teraz. Zobaczmy, kto tutaj to wygra. No i z pierwszej tutaj kolega tutaj nadrabia ładnie. No i wygrywa to. Zdecydowanie osiemdziesiąt dolarów zgarnia sobie tutaj nasz podopieczny.
Okej. Eee, okej. Skrzyneczka lab razy dwa, zabawmy się znów na trzech może, a spróbujmy. Why not, może akurat coś ten teges, no tutaj dla kolegi lepszy drop, więc ciężko tu już będzie go nadrobić. Aczkolwiek, no to jest drogi skin, no właśnie, no właśnie, on tutaj to zgarnia. No i zgarnia sobie tysiąc sześćset, to jeszcze raz, tym razem na dwóch spróbujmy. Tym razem na dwóch, bot Nitro tym razem do nas dołącza. No i z pierwszej tutaj syf nam daje. Aczkolwiek tutaj jest szansa na drugiej, no nie ma tutaj. No i tutaj się nawet ta batelka nam nie zwraca. Także okej, okej. Hmm. No to jeszcze skrzyneczka tutaj, pomęczmy tą skrzyneczkę whole dzisiaj. Na dwóch też oczywiście. A tym razem nie wiem, kogo bym dodał. A bot nerda. Bot nerd niech będzie, why not. No i z pierwszej tutaj nikomu nic nie daje. I z drugiej też tak średnio. No i tutaj to się nawet tym razem nie zwraca. Okej. A co by tu jeszcze otworzyć takiego? Ciężko tutaj dzisiaj idzie. Coś nam tutaj nie idzie dzisiaj, bym wręcz powiedział. Dobra, no to Isamu. Zagrajmy skrzyneczkę Isamu za trzysta z botem Isamu. Mm. I zobaczmy, kto to wygra sobie. A, no i Isamu oczywiście tutaj z jego skrzyneczki siada mu. No i znów mu siada tutaj. No i wszystko chyba jasne, chociaż teraz tutaj coś trafiamy, ale to nie jest aż tak, żeby chyba go tutaj nadrobić. Aczkolwiek, no dokładnie, tutaj niewielka różnica była. Aha, okej. Okej, okej. To co? Spróbowałbym coś mocniejszego już takiego na odkutkę. Taką battle stwórzmy. Raz się żyje. Raz się żyje. No i co? Życzcie mi powodzenia. Lecimy. Proszę, bot troll tutaj dołącza do nas. Tutaj średnio nam daje, tak samo. Tutaj druga batla. Nadzieja w tobie. Kto to wygrywa? Wygrywamy to, zgarniamy to. Pięknie jest tutaj niewielki plusik, aczkolwiek jest. Bardzo ładne skinki, by the way, podobają mi się. No i tutaj mamy dziesięć tysięcy, ok.
No dobrze, no dobrze, źle nie jest, no. Zawsze mogło być nieco gorzej. A to dwa rojale. Spróbujmy, pobawimy się dzisiaj na grubo. Mhm, okej. Bot nerd tym razem do nas dołącza tutaj. Z pierwszej, no niestety dla kolegi tutaj lepszy drop, co mi się już nie podoba na starcie samym, bo zgarnia on sobie A W P za cztery tysiące dolarów. Jest to do nadrobienia, ale no nie, nie tym razem, no. I zgarnia sobie osiem tysięcy, no zgarnia sobie. No to co, zabawimy się na grubo, no. Batla, osiem tysięcy. Coś grubego, coś grubego. Coś tutaj się grubego szykuje. No to co? Powodzenia dla mnie. Lecimy tutaj, zgarniamy ten majątek. No tutaj z pierwszej nie za bardzo zgarniamy. Aczkolwiek jeszcze szansa w kolejnych. No tutaj też nie za bardzo. Musi komuś coś sypnąć. No ale nie jemu, nie jemu. Tylko mi, tylko mi. Tutaj daj coś, no dajże, no, no nie takie coś. Coś lepsze by liczył tutaj na jakiś lepszy drop. Aczkolwiek no tutaj też nie jest za ciekawie. Daj coś, no ale nie jemu, nie jemu, tutaj mi coś daj, sypnij, proszę. Pięknie, o to chodziło, tak jest. Pięknie, jeszcze coś daj, jeszcze, pięknie, tak jest. Teraz, dawaj, hole, albo coś, nie wiem, piękna emeczka, coś pięknego. Zgarniamy tutaj czternaście tysięcy dolarów z ośmiu tysięcy, wstaję, wychodzę, dziękuję bardzo. Tutaj, tak się odkuwamy. Tak robimy tutaj historię na tej stronce. Odbierzmy sobie tutaj za level, tutaj nagrody. O, fajny skinek, szesnaście dolarów. No tutaj ten, tutaj akacz taki, a tutaj saldo, tutaj A W P, no i tutaj, o, ten akurat fajny, to mi się podoba, ok. No i co? No i zgarnęliśmy wszystko, no i co? Budżet jest szesnaście tysięcy prawie. Polecam oczywiście wpłacać z kodem Pawlik na tą stronkę. Jak widzicie, da się tutaj ładnie zarobić i dorobić. <laughs> No, ja Was zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji yy, oraz napisania jakiegoś miłego komentarza. Yy, widzimy się w następnym odcinku. Siemano!